Cześć, witaj na moim kanale w części treningowej. W dzisiejszym filmie rozruch poranny, który doskonale przygotuje Twoje ciało do całego dnia. Zacznij w siadzie na piętach i przenosząc ręce do góry weź głęboki wdech i wróć z wydechem. Prowadź oddech przez nos. Wdech, wyciągnij się ku górze i wydech, rozluźnij. Świetnie. Jeszcze raz wdech i wydech. A teraz spleć dłonie i odepchnij je przed siebie, zaokrąglij swoje plecy i pchnij żebrami w tył. Przytrzymaj przez moment. A teraz wyciągnij ręce ku górze, wyrośnij ciałem wysoko i zegnij się do boku. Utrzymuj cały czas wyciąganie ku górze, wróć przez środek i zegnij w drugi bok. Skup się mocniej na wyciąganiu ku górze niż na samym zgięciu bocznym. Jeszcze po jednym razie na każdą stronę. Tak jest. Wróć na środek i rozluźnij i opuść ręce. Zrób trzy krążenia barkami, żeby poczuć, że barki zeszły do dołu. Świetnie. A teraz chwyć za swoją głowę i przechyl ją delikatnie do boku, a barkiem wykonaj krążenie do tyłu. Skup się szczególnie na tym ruchu w dół, tak żeby poczuć w tym momencie rozciąganie boku Twojej szyi. Oddychaj spokojnie i zamień na drugą stronę. Chwyć ręką głowę, przechyl ją do boku i krążenie barkiem do tyłu z uwzględnieniem szczególnie ruchu w dół. Poczuj przyjemne rozciąganie, ale nie rób niczego na siłę. Wszystko z wyczuciem. Świetnie. A teraz oprzyj ręce za swoim ciałem, dłonie palcami skieruj do stóp i unieś miednicę nad swoje pięty. Poczuj rozciąganie przedniej części uda. Wolno wróć miednicą z powrotem na swoje pięty. I jeszcze jeden raz wypchnij biodra w przód i w górę. Poczuj rozciąganie przedniej taśmy, a teraz jeszcze wypchnij mostek ku górze, tak żeby otworzyła się klatka. Świetnie. I wróć na dół. Jedną dłoń odwróć teraz, unieś miednicę do góry i drugą ręką sięgnij za siebie. Wróć na dół i znowu unieś. Poczuj rozciąganie właśnie tych przednich ud i Twoich bioder.
Świetnie. I zamień na drugą stronę, podeprzyj drugą rękę z tyłu, wyrośnij biodrami w górę, sięgnij ręką delikatnie w tył i wróć. Poczuj, jak Twoje biodra unoszą się nad pięty. Tak jest. I wróć na dół. Przenieś swoje dłonie teraz do przodu, oprzyj je na macie i posuń powoli nimi do przodu. Zegnij kręgosłup i przybliż czoło do kolan. Poczuj przyjemne wygięcie kręgosłupa. Oddychaj. Świetnie, obniż jeszcze czoło bliżej do swoich kolan. I powoli podnieś głowę, wycofaj kręgosłup i podnieś się do pozycji czworaków. Podeprzyj dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i wygnij kręgosłup. Robiąc wdech, opuść klatkę. Robiąc wydech, wygnij koci grzbiet. Świetnie. Wdech, mostek sięga w przód i wydech, cofasz miednicę do tyłu. Znowu wdech, mostek do przodu i wydech, okrągłe plecy, miednica do tyłu. Świetnie. Tak jest. A teraz przenieś swoje dłonie na jedną stronę i powtórz ten sam ruch. Wdech, mostkiem sięgasz do przodu i wydech, cofasz miednicę w kierunku pięt. Poczuj, jak przyjemnie rozciąga się teraz jeden z boków Twojego tułowia. Poprowadź płynny ruch i wydech, wycofujesz i wdech, wracasz do przodu. Przełóż dłonie na drugą stronę i z wydechem cofasz miednicę, wyciągasz bok tułowia dokładnie tutaj i wdech, klatka do przodu i wydech, okrągłe plecy, miednica do tyłu. Świetnie. I jeszcze jeden wydech, miednica do tyłu. I wdech. Wróć do przodu, wróć dłońmi na środek. I teraz przenieś biodra do przodu, otwórz klatkę, podnieś mostek i powoli zaokrąglij plecy, wycofując znowu miednicę w tył.
Przenieś się przez koci grzbiet do przodu, opuść biodra, otwórz klatkę, barki w dole i wolno zaokrąglij plecy i przenieś do tyłu. Poczuj płynność tego ruchu. Przez okrągły grzbiet przenosisz tułów w przód, otwierasz klatkę i również przez zaokrąglenie grzbietu wycofujesz. I jeszcze. Otwierasz klatkę, wyciągasz mostek w przód i ku górze i zaokrąglenie cofa. Podeprzyj teraz stopy o matę. Zbliż troszeczkę dłonie do swoich nóg i na przemian raz jedną piętę, raz drugą sprowadź do maty. Poczuj rozciąganie całej tylnej taśmy na Twoich nogach. Świetnie. A teraz oddal dłonie i stopy. Zejdź ciałem na dół, podeprzyj kolana i otwórz klatkę podobnie jak poprzednio. Przez zaokrąglenie grzbietu wróć do wyższej pozycji i cofnij miednicę w tył. Jeżeli dasz radę, to nie podpieraj kolan. Zejdź ciałem w dół, otwórz klatkę i wycofując miednicę do tyłu wróć. Wybierz wersję, która jest dla Ciebie lepsza. Jeżeli potrzebujesz, podeprzyj kolana o podłogę i dopiero otwórz klatkę. Jeżeli nie musisz, nie podpieraj. I jeszcze wycofaj biodra, dociśnij pięty do maty. Świetnie. Podeprzyj teraz jedno kolano o matę. Przesuń podudzie ze stopą do środka i wolno, cofając tylną nogę, opuść miednicę na matę. Poczuj teraz przyjemne rozciąganie pośladka i nogi, która została zgięta. Wyrośnij kręgosłupem i przejdź dłońmi powoli w stronę nogi, która została prosta i przejdź w drugą stronę, w kierunku nogi, która jest zgięta. I znowu w jedną stronę i znowu przewędruj w drugą stronę. Tak jest. I wróć na środek. Oprzyj ciężar na rękach, podeprzyj z tyłu stopę, podnieś miednicę. Aktywny brzuch przez pozycję deski, zamień nogę. I znowu powoli osuwasz się miednicą w dół Unosisz klatkę, wyrastasz kręgosłupem, poczuj rozciąganie teraz tego drugiego pośladka z zewnętrznej strony nogi i powędruj dłońmi w bok i powędruj w drugi bok. I jeszcze raz przejdź na jedną stronę i jeszcze raz przejdź na drugą stronę. Świetnie. Wróć na środek. Znowu podeprzyj ciężar ciała na dłoniach, podeprzyj tylną stopę i przez pozycję deski przejdź znowu do klęku, rozszerz kolana i zejdź do siadu na piętach. Opuść dłonie powoli po macie, opuść klatkę i wyciągnij teraz długi kręgosłup. Klatka wpada nisko pomiędzy twoje kolana. Sięgaj rękoma w dal, poczuj wyciąganie. A teraz spleć dłonie i powoli pociągnij je w kierunku sufitu. Łokcie zostaw na macie. Opuść jeszcze niżej mostek, wyciągnij jeszcze dłuższy kręgosłup. Oddychaj i powoli wróć dłońmi na matę. Podeprzyj się teraz na łokciach, dłonie są przy głowie. Jeden łokieć zostaw na macie, a za drugim skręć się do sufitu. Wdech, kiedy skręcasz w górę i wydech, kiedy wracasz. Świetnie. I zamień na drugą stronę. Zrotuj klatkę w sufit i wróć. Wdech, zrotuj. Wydech, wróć. Świetna mobilizacja klatki piersiowej. I jeszcze. Wróć do pozycji prostej, w siadzie na piętach, ręce na biodrach, unieś biodra w górę, troszeczkę wycofam się na macie i jedną nogę wystaw do podporu. Noga, na której klęczysz, może być stopą zadarta lub jeżeli nie jest Tobie wygodnie, to może zostać stopą podparta. Możesz również złożyć matę na pół, żeby mieć bardziej miękki podpór pod swoim kolanem w klęku. Znajdź pozycję, żeby była komfortowa. Opuść miednicę na dół, do przodu. Poczuj, jak rozciąga się przód tego uda i biodro od nogi, na której klęczysz.
A teraz podeprzyj rękę o matę i skręć się za drugą ręką do sufitu, spójrz za nią. Wróć tą ręką na matę i skręć się za drugą ręką. Ta strona będzie troszeczkę trudniejsza. Możesz podeprzeć swoje ramię o kolano nogi, która jest w wykroku. Wytrzymaj chwilę w równowadze i wróć. Świetnie. Teraz oprzyj dłonie po dwóch stronach swojej stopy i wycofaj miednicę do tyłu. Zadrzyj stopę na siebie. Doprostuj kolano tyle, ile możesz. Rozciąga się teraz tylna taśma tej nogi. Spróbuj opuścić stopę w kierunku maty. Oddychaj przez chwilę. A teraz z wydechem zbliż klatkę do kolana, a wdechem wróć. Wydech opuść, wdech unieś. Wydech na dół, wdech w górę, wydech na dół, wdech w górę. Bardzo dobrze. I powoli podnieś się do góry, dłonie na biodra. Zamienimy nogę na drugą, czyli wróć do klęku. Ostrożnie wystaw drugą nogę. Tak jest. I opuść miednicę na dół, do przodu. Poczuj rozciąganie w drugiej nodze. Przód uda, biodro, wszystko z przodu tej nogi, która została w klęku, się rozciąga. Podeprzyj rękę na macie i skręć się za ręką do sufitu. Wyciągnij, wyciągnij. Oddychaj. I powoli wróć. Podeprzyj się tą ręką po wewnętrznej stronie nogi i skręć za drugą. Tutaj Twój bark może podpierać się o kolano nogi, która jest z przodu. I wróć powoli na matę. I wycofaj miednicę do tyłu, prostując nogę, która jest przed Tobą. Stopę zadrzyj na siebie i przez moment oddychaj. Sprowadź teraz stopę powoli do maty i z wydechem zbliż klatkę w stronę kolana, chociaż odrobinę. Wdechem podnieś ku górze i wydech znowu na dół. Wdech góra i wydech dół. I jeszcze. Bardzo dobrze. Przyjemne rozciąganie całego tyłu nogi.
Tak jest. I powoli podnieś się do góry i wróć do siadu na piętach. Jeżeli Twoja mata była zwinięta, to rozwiń ją. Tak jest. I przejdź do siadu skrzyżnego. Oprzyj dłonie z tyłu za swoim ciałem. I sprowadź kolana do maty, unieś miednicę w górę, wypchnij biodra przed siebie, przytrzymaj moment. I powoli wróć miednicą na dół. Świetnie. Jeszcze jeden raz. Kolana sprowadź do maty, wypchnij miednicę w górę, odepchnij się rękoma, jeszcze mostek do sufitu. Świetnie. I wróć miednicą na matę. Przenieś teraz ręce do przodu przed swoje ciało i powędruj nimi jeszcze bardziej w przód. Opuść ciało. Możesz podeprzeć się na łokciach. Prawdopodobnie poczujesz rozciąganie nogi pośladka, która jest niżej. Dobrze, wróć teraz do góry i zamień nogi w siadzie skrzyżnym na drugą stronę, żeby zachować symetrię. Podeprzyj znowu dłonie z tyłu za ciałem i podnieś miednicę w górę. Świetnie, wróć na dół. I jeszcze jeden raz. Kolana sprowadź do maty, a miednicę wepchnij w górę. Pociągnij mostkiem do sufitu, pięknie otwórz klatkę. I wolno wróć z powrotem miednicą na matę i tutaj również przenieś dłonie do przodu i powędruj rękoma. Ciało opuść niżej. Może się okazać, że po zmianie nóg w siadzie skrzyżnym jest troszeczkę trudniej opuścić kolana do maty. Świetnie. I tym akcentem nasz rozruch dobiegł końca. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Daj znać w komentarzu, czy włączysz taki rozruch do swojej porannej rutyny. A ja dziękuję za wspólny czas i do zobaczenia na kolejnych filmach.